Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Millie Milena UK. Nadaję do Was, jak sama nazwa kanału wskazuje, z UK. Dzisiaj odkopałam mój aparat, który leżał po prostu zakopany w czeluściach moich ubrań i nagrywam dla Was filmik. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, a będzie to film 50 faktów o mnie. Ja sobie tutaj trochę będę pomagała, ponieważ no, jakoś tak nie sposób spamiętać wszystkich tych faktów o mnie. Stwierdziłam, że jednak nagram Wam taki filmik, żebyście mnie może trochę lepiej poznali, może jesteście jakichś faktów o mnie ciekawi. Także miłego oglądania. Pierwszy fakt o mnie. Od 5 lat mieszkam w Anglii. Anglicy mówią na mnie Millie. Mam 37 lat. Znak zodiaku mój to koziorożec. Pochodzę z małej miejscowości w województwie łódzkim, czyli z centralnej Polski. Urodziłam się przed ostatniego dnia roku. Dlaczego mówią na mnie Millie Anglicy? Dlatego, że trudno im jest wypowiedzieć moje imię Milena, które jest dosyć twardym imieniem, ponieważ Anglicy próbowali, jak czytali, mówili Melina, Melena, Melina i wiecie, i wszystko po prostu imię było ciężko po prostu z tymi literkami LN sobie poradzić. Wiecie, o co mi chodzi, ale tak, właśnie oni mają problem z moim imieniem. Zresztą jeszcze taki dodatkowy fakt o mnie to będzie taki, że ja swojego imienia niespecjalnie lubiłam kiedyś w czasach szkolnych, można by powiedzieć. A najbardziej nie lubiłam, jak rodzina do mnie mówi Milenka. Teraz już tak jakoś mam do tego większy dystans. No i właśnie, rodzina mówiła na mnie zwykle Milusia, Miluśka właśnie albo Milenka. Nie lubiłam, znaczy wiecie, Miluśka okej, ale nie lubiłam bardzo, jak nawet do dnia dzisiejszego, jak ktoś powie na mnie Milenka, to kojarzy mi się właśnie z taką małą dziewczyneczką, czpiotką, która latała, wszędzie jej było pełno, wszędzie biegała, była rozwydrzona, <laughs> można by powiedzieć, ale no taka byłam. Mój ulubiony kolor to fioletowy i turkusowy. Tak, turkusowy mi się zaczął podobać, różne odcienie zielonego właśnie, czy to taki, wiecie, Tiffany Blue mi się też podoba, tak, także takie kolory. Nie mam żadnego tatuażu.
A czy bym chciała zrobić sobie tatuaż? Myślę nad tym, ale jakoś nie jest mi to, wiecie, do szczęścia potrzebne. Jakoś bez tego też potrafię żyć, żyłam tyle lat i nie potrzebuję jakoś się upiększać tak, wiecie, na skórze. Kiedyś właśnie jak byłam młodsza, bardziej mnie pociągały, można powiedzieć, bardziej lubiłam kolczyki w języku u kobiet. U mężczyzn nie tak bardzo mi się podobały, ale u kobiet rzeczywiście mi się podobały i na piercinga w języku miałam kiedyś chrapkę, ale niestety spanikowałam i nie poszłam, bo się bałam po prostu. Kiedyś widziałam, jak to wygląda w telewizji, no i stwierdziłam, że niestety, ale to nie jest dla mnie. Wszystko się nagrywa, także jedziemy dalej. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Sobie tutaj próbuję co jakiś czas podpatrywać. Niestety nie mam, wiecie, podglądu, ale jakoś damy radę. Dobra. Jestem domatorką, ale też jestem domatorką, to prawda, ale lubię też czasem wyjechać. Jak już dłuższy czas siedzę w domu, to już jakby mam ochotę gdzieś wyjechać dalej, chociażby na 4 dni. Lubię bardzo swoje 4 kąty i lubię bardzo siedzieć w domu. Powyżej po prostu tygodnia już zaczynam myśleć o pracy, żebym wyszła, żebym coś porobiła i tak dalej, i tak dalej. Jestem introwertykiem. Tak, zdecydowanie jestem introwertykiem. Męczy mnie duża ilość osób gdzieś na jakichś spędach. Na dłuższą metę mnie męczy oczywiście. Tak, wiecie, 2 godziny jest ok, ale już po 2 godzinach już przebieram nogami, już bym chciała wracać do domu. Za dużo, za tłoczno, za hałaśliwie dla mnie. No taka jestem. Nie to, że dzikus, wiecie, ale introwertycy tak mają, że najlepiej się czują sami ze sobą, w swoich 4 ścianach, ze swoimi myślami. I tak naprawdę właśnie ciężko jest, nie to, że ciężko jest mi się w towarzystwie jakby ogarnąć, ale myślę, że tak samo jak na przykład w pracy jestem bardzo dużym outsiderem. Wiecie, na przerwach nie spędzam jakoś specjalnie dużo czasu z ludźmi i jestem z tym okej, jest mi dobrze i I jakoś dla mnie jest to okej. Dla innych może to być takie niezbyt przyjemne i niezbyt koleżeńskie, prawda? Im mniej ludzi czasami, tym lepiej. Jestem duszą towarzystwa, ale tylko wtedy, kiedy kogoś poznam. Jeśli kogoś nie znam, muszę kogoś wybadać, muszę jakby poznać tą osobę, muszę się do niej przekonać i nie jestem wtedy jakby sobą, nie to, że sobą, ale nie jestem wtedy w pełni otwarta, gdy na przykład ktoś mnie do siebie nie przekonuje. Mam 7 lat młodszą siostrę. Jako dziecko byłam bardzo rozrywkowa i wszędzie mnie było pełno, tak. Ja jestem z tego pokolenia, gdzie chodziło się po drzewach, skakało się po drzewach, chodziło się wszędzie po prostu, gdzie tylko można. Gdzie ja nie byłam w tym dzieciństwie, w przenośni oczywiście, w cudzysłowiu, gdzie ja nie byłam, no to tylko ja wiem i moja rodzina. Ale tak, byłam straszna. W każdym razie lubię takie dzieci, wiecie, wszędobylskie i takie bystre, ponieważ wtedy takie dziecko sobie poradzi w życiu. I ja tak naprawdę usiadłam na tyłku w liceum dopiero. Dopiero w liceum tak jakby uspokoiłam się i to nawet trochę za bardzo. W czasach nastoletnich chodziłam na zajęcia wokalne do Młodzieżowego Domu Kultury, gdzie jeździłam na różne przeglądy, festiwale. Jednym słowem śpiewałam. Możecie o tym nie wiedzieć, ale tak, ja muzykę kocham od bardzo, bardzo dawna, od praktycznie małego. I z tą muzyką byłam za pan brat od samego dzieciństwa i bardzo lubiłam śpiewać. Kiedyś chciałam być nawet piosenkarką. To mi trochę nie wyszło, ponieważ później jakby w czasie studiów pracowałam. Nie kontynuowałam nauki, skończyłam. To jest, wiecie, tak ja tak mówię po prostu te fakty o mnie. Więcej ich jest nawet, ale tak do końca liceum chodziłam tak naprawdę do Młodzieżowego Domu Kultury. I później jak już, wiecie, się przygotowywałam do matury, już przestałam chodzić, później już tego nie kontynuowałam, nie chodziłam na zajęcia wokalne już później, tylko tak jakby moja przygoda z wokalem, z zajęciami, z czymkolwiek związanym skończyła się przed maturą. I już później do tego nie wracałam. Później miałam zajawkę na dziennikarstwo, więc tak naprawdę poszłam na studia i bardzo później chciałam pracować w radiu, a radio i muzyka to wiecie, bardzo jest bliskie connection, chciałam powiedzieć, bliskie powiązanie. Więc no tak, tak właśnie chciałam właśnie z tymi mediami bardzo jakby prężnie się zajmować i być w nich. Co roku przez całą podstawówkę występowałam w akademiach szkolnych. Recytowałam wierszyki różnego rodzaju, wiecie, w akademiach, no to tam różne rzeczy były, występowaliśmy też czasami jakiś teatrzyk czy coś takiego, no i oczywiście śpiewy. Śpiewy na różne okazje, to było tak, ja pierwszym głosem zawsze musiałam śpiewać, znaczy nie to, że pierwszym głosem, ja się tak śmieję, ale w pierwszym rzędzie przeważnie występowałam, bo u nas to tak było, że właśnie w pierwszych rzędach występują ci, co najlepiej śpiewają, a za plecami pozostała reszta, <laughs> także tak właśnie było. Od najmłodszych lat chciałam być piosenkarką. To już powiedziałam wcześniej, ale sobie tutaj jeszcze też taki punkt wypisałam, żeby nie zapomnieć. I to jest właśnie kolejny. W czasach licealnych odkryłam magię radia. Chciałam pracować w radio. Tak, chciałam pracować właśnie, tak jak też mówiłam, w radio, być prezenterką radiową, a prezenter, DJ puszcza muzykę, po prostu robi wszystko w tym radiu, żeby ludzie chcieli słuchać tego radia. I kiedyś, wiecie co, jeszcze też Wam powiem, pochwalę się, że pracowałam w sklepie w Polsce i to już było dawno, dawno po studiach. Dawno po studiach, dawno po praktykach, bo praktyki miałam też w jednej z łódzkich rozgłośni radiowych. I taki jeden klient do mnie przyszedł do kasy i powiedział: pani to ma taki fajny, zmysłowy głos, a pani kiedyś nie myślała o tym, żeby pracować w radio? I ja tak mu powiedziałam, że bardzo dziękuję, ale po prostu sobie pomyślałam, skąd ty wiedziałeś, człowieku, że to było zawsze moim marzeniem. No i tak właśnie fajnie mi się zrobiło bardzo, że ktoś taki, wiecie, subiektywna, taka niezwiązany ze mną w żaden sposób człowiek mógł określić, że ja Mam fajny głos, taki pasujący adekwatnie do radia. Właśnie, a propos głosu i dźwięku, mam nadzieję, że wszystko będzie pasowało dzisiaj z dźwiękiem, ponieważ dzisiaj nie nagrywam telefonem, więc to jest takie sprawdzenie i dajcie mi w komentarzu oczywiście znać, czy taka jakość, dźwięk i w ogóle tak jak tego filmiku Wam bardziej pasuje, czy jednak telefonem, tak jak to było wcześniej. To jest taki, wiecie, test, który chciałabym przetestować, jak to w ogóle będzie grało wszystko. Pierwszym moim kierunkiem na studiach była pedagogika. Tak, po pierwszym roku studiów zmieniłam kierunek z pedagogiki, ponieważ sobie wzięłam, znaczy już zaczęłam tak naprawdę drugi rok pedagogiki, później można było sobie w drugim roku wybrać specjalizację. Ja sobie wzięłam pedagogikę opiekuńczo-wychowawczą, ponieważ jeszcze przez przypadek chciałam jakby zajmować się dziećmi w domu, w domach dziecka i tak dalej. Ale później dowiedziałam się i nawet, wiecie, nauczyciele nam mówili, wykładowcy na studiach, że to nie tylko, wiecie, z dzieciakami można pracować w domu dziecka, tylko również mieć jakby do czynienia z trudną młodzieżą, bo my też mieliśmy elementy psychopedagogiki, więc oni nas kwalifikowali również po skończeniu tych studiów do opieki nad dziećmi w takich patologicznych dzieci, trudną młodzieżą, wiecie, w poprawczakach i tak dalej. I ja troszeczkę się tego wystraszyłam i zrezygnowałam z tego, bo wiecie, pedagogika to był taki głos rozumu, natomiast serce zawsze mi podpowiadało, żeby iść na to dziennikarstwo i żeby pracować w radio, w mediach czy gdziekolwiek. Ogólnie telewizja nigdy mnie nie interesowała. Tak jak widzicie, czasami ja niezbyt korzystnie wyglądam przed kamerą i nie lubię tego nadużywać. Wolę coś pokazywać, wiecie, jak gotuję na przykład, to mówię do Was, ale nie pokazuję swojej twarzy, albo na przykład wolę cokolwiek innego pokazywać niż siebie, bo ja nie mam takiego parcia na szkło i nigdy nie miałam. Natomiast bardziej wolę głosowo albo pisemnie się wyładowywać. Tak, bardzo lubię również pisać, także widziałam siebie bardziej w radiu albo w Prasie, tak. Na pewno nie w telewizji. Chciałam skontrolować, czy się wszystko ładnie nagrywa, nagrywa się, więc jedziemy dalej. Uwielbiam truskawki i arbuzy, mogłabym je jeść kilogramami. Tak, to prawda, uwielbiam. Uwielbiam kosmetyki i tutaj jest też taka ciekawostka. Zaczęłam tak naprawdę używać kosmetyki w liceum i takim moim pierwszym kosmetykiem był tonik i mleczko z łódzkiej firmy Ewa Natura. Tylko nie pamiętam, z czym on był, ale one były tam różne rodzaje. Ja miałam taki zielony i on był naprawdę bardzo fajny i od tych toników, mleczek zaczęłam poznawać kosmetyki. One były takie najmniej inwazyjne w moją skórę. Ja zawsze miałam bardzo ładną skórę, później mi coraz bardziej zaczęły wychodzić naczynka na skórze i tak jest do dnia dzisiejszego. Ale tak, tonik i mleczko, a później zaczęłam używać Avonu, kosmetyków z Avonu i pamiętam, bardzo lubiłam takie kredki. Ja sobie wtedy na dół kładłam. Niepotrzebnie teraz tego nie robię, ponieważ wiem, że optycznie kreski na dole pomniejszają oczy, a ja mam i tak bardzo małe, jeszcze schowane za okularami, więc ja muszę sobie je, wiecie, <clears throat> troszeczkę bardziej podkreślać. Ale kredki lubiłam, nie pamiętam teraz, jak się nazywają, ale były takie z brokatem, te diamond, coś tam. I były jeszcze takie zwykłe, to ja te zwykłe miałam fioletową, miałam zieloną, miałam niebieską, taką granatową, miałam czarną, miałam brązową i ja sobie po prostu robiłam te krechy. I jeszcze właśnie w czasach licealnych pamiętam cienie do powiek, jak były takie perłowe i lakiery do paznokci perłowe, takie szare, szare perłowe, cienie mówię, takie szare, srebrne właściwie, perłowe, one były na czasie i to był mój numer 1. Natomiast lakiery do paznokci to były perłowe ogólnie, takie wiecie, białe perłowe i mnie się one podobały, ponieważ ja mam bardzo małą, króciutką taką płytkę paznokcia i jak miałam jeszcze całe liceum, miałam długie paznokcie, swoje oczywiście, naturalne. Wszyscy się zawsze pytali, czy to są moje, czy gdzieś chodziłam do kosmetyczki, ale to były jak najbardziej moje. Nawet na studniówkę nie malowałam paznokci, znaczy malowałam, ale malowałam, inne dziewczyny sobie kładły tipsy i tak dalej, i tak dalej, a ja miałam tylko po prostu pomalowanego Frencha zwykłymi lakierami u kosmetyczki bo ona tam jeszcze skórki powycinała i tak dalej. I miałam zwykłym lakierem Frencha na studniówkę pomalowane, więc to było wszystko moja płytka paznokci. One mi tak pokrywały tego paznokcia, że on się wydawał być dłuższy, nie wiem, ta płytka, wiecie, ona wystawała trochę spoza tego lakieru, się wydawała po prostu dłuższa i paznokieć się wydawał, palec cały taki subtelniejszy, taki bardziej wąski, nie wiem jak to powiedzieć, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Boże, będzie bardzo długie 50 faktów o mnie. Słuchajcie, kochani, jak nie, to ja podzielę to po prostu na dwie części i tyle, bo ja nie wiem, my jesteśmy dopiero przy 27 punkcie, a ja jeszcze mam trochę, jeszcze dopiero jestem w połowie. Zdecydowanie za dużo gadam chyba.